Zawsze pierwsze spotkanie w nowym roku Powiatowej Rady Zatrudnienia ma charakter taki stricte roboczy. Zajmujemy się przede wszystkim podziałem środków na aktywne formy przeciwdziałania bezrobociu. Na, w grudniu zawsze minister pracy i polityki społecznej przyznaje pieniądze dla poszczególnych powiatowych urzędów pracy. W naszym wypadku powiatu bełchatowskiego na rok dwa tysiące czternasty jest to dwa miliony dziewięćset pięćdziesiąt tysięcy z Funduszu Pracy oraz ponad siedem milionów z Europejskiego Funduszu Społecznego, co razem daje kwotę ponad dziesięć milionów złotych na aktywne formy przeciwdziałania bezrobociu. Niestety niepokojący jest fakt, że większość tych środków to środki F S owskie i osoby, które nie będą się mogły załapać do objęcia projektem unijnym z Europejskiego Funduszu, niestety mają mniejsze, o wiele mniejsze szanse na otrzymanie tego wsparcia ze strony Urzędu Pracy. Musimy sobie zdawać sprawę, że środki z Funduszu Pracy, które otrzymał Powiatowy Urząd Pracy, są o siedemdziesiąt dwa procent mniejsze niż w roku ubiegłym. Jest to drastyczny spadek. Powiatowa Rada Zatrudnienia oczywiście wystosuje stosowny apel do ministerstwa o zwiększenie tych środków. Wiemy, że jest to zbyt mała kwota na te działania. Natomiast jeżeli patrzymy globalnie, to tych środków jest o dwieście dwadzieścia tysięcy więcej niż w roku ubiegłym. Udało nam się uzyskać kompromis, zresztą zaproponowany przez Powiatowy Urząd Pracy w Bełchatowie. Podzieliliśmy te środki. Gro tych środków idzie na organizację staży dla bezrobotnych, ale także na założenie własnej firmy czy doposażenie miejsca pracy. Będzie ponad czterysta staży zorganizowanych przez Powiatowy Urząd Pracy, w tym trzysta sześćdziesiąt z Europejskiego Funduszu Społecznego.
Ale u nas jest duży problem z bezrobociem pań, kobiet, prawda?
Tak. Dyskutując na temat podziału środków, zaproponowałem, aby dziesięć procent ze środków w puli Powiatowego Urzędu Pracy zachować i opracować program specjalny, kierunkowy na jakieś działania. W dyskusji zarówno z przedstawicielami zasiadającymi w Powiatowej Radzie Zatrudnienia, jak i z kierownictwem Powiatowego Urzędu Pracy doszliśmy do wniosku, że stworzenie programu specjalnego wymaga jednak troszkę czasu, a blokując te dziesięć procent Zablokowalibyśmy je na dłuższą chwilę, dlatego postanowiliśmy, że wszystkie środki zostaną uruchomione, a Powiatowy Urząd Pracy przygotuje dwie propozycje programów specjalnych. Ja nie mówię, że będą to stricte dedykowane dla bezrobotnych kobiet, ale mam nadzieję, że jedna z tych propozycji będzie dotyczyła kobiet i na kolejnym posiedzeniu Powiatowej Rady Zatrudnienia mamy się zająć tymi programami specjalnymi, propozycjami, bo ja nie mówię, że one będą już opracowane, opisane od A do Z, natomiast chcemy poznać propozycję Powiatowego Urzędu Pracy. Na to członkowie Powiatowej Rady Zatrudnienia przystali i to kolejne posiedzenie odbędzie się, już teraz mogę powiedzieć, trzeciego marca tego roku. Co ważne, na to posiedzenie jako przewodniczący Rady Powiatowej Rady Zatrudnienia zaproszę starostę bełchatowskiego, prezydenta miasta, panią burmistrz, wszystkich wójtów z terenu gmin, z terenu powiatu bełchatowskiego, tak abyśmy podyskutowali właśnie o bezrobociu i o możliwościach przeciwdziałania temu problemowi, ze szczególnym uwzględnieniem bezrobocia wśród kobiet. Jednym z punktów obrad Powiatowej Rady Zatrudnienia będzie właśnie debata nad, czy debata, może debata to jest zbyt wielkie słowo, ale dyskusja na temat bezrobocia wśród kobiet. Będziemy mieli przygotowane przez Powiatowy Urząd Pracy w Bełchatowie dane na temat bezrobocia wśród kobiet, ile to jest kobiet, w jakim wieku, jakimi zawodami te panie dysponują i spróbujemy znaleźć rozwiązanie, które pozwoli opracować właśnie może program specjalny, który będzie stricte dedykowany dla kobiet w powiecie bełchatowskim. Chcemy też podyskutować na, na tym, nad programem szkoleń, ponieważ Powiatowy Urząd Pracy przedstawił członkom Powiatowej Rady Zatrudnienia podczas ostatniego spotkania plan szkoleń grupowych na ten rok. Po pierwsze otrzymaliśmy go późno, a po drugie niestety w ocenie członków Powiatowej Rady Zatrudnienia te szkolenia tak naprawdę nie odbiegają od tych, które są organizowane co roku. Chcemy, aby dokładniej przyjrzeć się szkoleniom, które chce Powiatowy Urząd Pracy organizować i jednak zorganizować takie, które przyniosą jak największą efektywność. Oczywiście możemy szkolić kolejnych bezrobotnych, którzy otrzymają zaświadczenia o ukończeniu kursu wózków widłowych, sprzedawców, ale mam wrażenie, że nie o taką formę szkoleń nam chodzi, bo wiemy, że tych bezrobotnych, którzy mają takie kwalifikacje, jest sporo w naszym powiecie i Dajmy im naprawdę narzędzie do ręki, które pozwolą znaleźć pracę na rynku, czy to bełchatowskim, czy poza powiatem bełchatowskim, ale narzędzie skuteczne. Poszukajmy takich rozwiązań i o tym też będziemy decydować na tym najbliższym posiedzeniu Powiatowej Rady Zatrudnienia trzeciego marca. Ten plan szkoleń, mam nadzieję, zostanie zmieniony przez Powiatowy Urząd Pracy lub też będziemy dalej dyskutować i go zmieniać w trakcie posiedzenia, bo musimy sobie zdawać sprawę, że te szkolenia zostają przyjęte właśnie przez Powiatową Radę, zaakceptowane przez Powiatową Radę Zatrudnienia, a później podpisane przez dyrektora Powiatowego Urzędu Pracy. Także najpierw Powiatowa Rada Zatrudnienia też będzie decydowała o tym planie szkoleń i mam nadzieję, że ulegnie on zmianie w stosunku do tego, który otrzymaliśmy w styczniu. Wiem, że trzeciego stycznia rozpoczęło się składanie wniosków w Powiatowym Urzędzie Pracy na wszystkie formy, o których wcześniej mówiłem, zarówno staże, doposażenia miejsc pracy, utworzenie, otworzenie własnej działalności gospodarczej i mam nadzieję, że zainteresowanie tak jak co roku będzie duże i efektywność tych działań, na które przeznaczyliśmy pieniądze jako Powiatowa Rada Zatrudnienia i Powiatowy Urząd Pracy w Bełchatowie, będzie duża i większa niż w tamtym roku i przynajmniej jakaś część bezrobotnych będzie mogła zostać skreślona z ewidencji pod właśnie dzięki tym działaniom.